Kask jest najważniejszą częścią stroju rowerzysty, motocyklisty i kładowca i powinien być traktowany nie jako wymagana przepisami trudność czy kłopot, wręcz przeciwnie. Powinien być traktowany jako coś absolutnie niezbędnego. Mój kask chroni to, co mam najcenniejszego, czyli głowę. Jakie są trzy najważniejsze cechy kasku? Po pierwsze, kask powinien być lekki. Dlaczego? Dlatego, że każde drganie, wibracja, jazda po nierównościach, czy to na drodze, czy poza drogą, oznacza obciążenie kręgosłupa szyjnego. Powinienem mieć kask wielkości X L, to jest L K. Dlaczego? Dlatego, że kask powinien być ciasny i każda wyściółka kasku, e, troszkę się wygniata. Lepiej, żeby wyściółka się wygniotła, czyli żeby w pierwszym momencie, kiedy dobiera się kask, był on leciutko za ciasny, niż żeby był wygodny wtedy, kiedy jest nowy. Dlaczego? Bo jeżeli kask, który dobierzecie, okaże się za duży, wówczas na nierównościach kask się zsuwa i może zasłonić wam oczy. I to dotyczy każdego rodzaju pojazdu, do którego, e, należy używać, powinno się używać, czy roztropnie jest używać kasku. Nie za duży i nie za mały. Zobaczcie. Proszę. Kask niezapięty spadnie z głowy, zanim o coś uderzycie. Również spadnie z głowy, zanim uderzycie o klatkę pojazdu, w którym ta klatka jest, na przykład U T V. Spadnie na pewno z głowy motocykliście, kładowcowi czy rowerzyście, zanim ten uderzy głową o jakąś przeszkodę. A więc kask musi być nie tylko lekki, pasowny, ale i zapięty. To są trzy najważniejsze cechy kasku. Ten uratował mi życie. W Brazylii podczas Mistrzostw Świata przy prędkości ponad sto trzydzieści kilometrów na godzinę wpadłem w niewidoczną zupełnie szczelinę w drodze. Gdyby nie idealny dobór tego kasku, gdyby nie jego lekka waga, pasowność na głowie, no i oczywiście łut szczęścia, ale wszystko było zrobione wcześniej prawidłowo. Zginąłbym tam najprawdopodobniej, bo tak masywny uraz głowy, e, spowodowałby pewnie już nieodwracalne konsekwencje. W środku jest popękany, specjalnie wyjąłem wyściółkę, żebyście mogli to zobaczyć, ale głowa cała. I tak wy ratujcie swoje głowy. Rafał Sonik.
Twoje życie w Twoich rękach. Załóż kask.